Siema, chcesz mieć Scooter Flowa na Steam Toolsie? Jeżeli chcesz, to oglądaj do końca. Jedyny warunek to subskrypcja i like. I co? Zaczynamy! Dobra, najpierw to wchodzicie sobie na stronę Steam Tools, musicie sobie zainstalować tu. I tutaj, jak wam się zainstaluje, no to wchodzicie sobie na Steam DB, steamdb.info i wpisujecie swoją grę, czyli na przykład w moim przypadku Scooter Flow, no bo to jest właśnie ten poradnik, macie tutaj wszystkie gierki. No wchodzimy sobie na Scooter Flowa, kopiujemy sobie ten kodzik, kopiuj i wchodzimy sobie na fares.top i wklejamy sobie ten kodzik i klikamy download I am human i tam macie download link. Dobra, jak wam się zainstalowało ten Steam Tools, to włączacie sobie go i musicie ten plik i musicie otworzyć ten, co wam się zainstalowało, ten plik 1648390 musicie odpalić w WinRarze i wziąć te wszystkie pliki, dać tutaj, nie? I restartujecie Steama i macie wszystkie gierki. Ja sobie też Cupheada pobrałem. No mam tutaj no to z mojego drugiego konta. No i to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie suba i lajka. Steam Tools to jedna z najlepszych metod zdobywania gier na Steamie. To jest najlepsze zdobywanie gier na Steamie. Tylko jak chcecie sobie pobrać Fifkę, o co jest grane? Jak chcecie sobie pobrać Fifkę albo tam GTA, to wam niestety chyba nie zadziała, bo musicie mieć ją zakupioną na Rockstar Gamesie, nie? Albo po prostu instalujecie z Steam Unlocked i macie normalnie gierkę, nie? No i to tyle. Tak samo działa z Fifą. Musicie mieć ją kupioną na EA, bo tak tylko tak działa. Dobra. Dzięki i siema.